A co my tu mamy z tyłu? Horscha przy 800, ale to już było w ostatnim filmie. Dzisiaj zasypujemy jęczmień i będziemy później, po południu, próbować coś siać trochę. Jedziemy się teraz zasypać, się przygotować do siewu. Muszę jeszcze zmienić obciążnik z przodu na łyżkę do kamieni. Przy okazji jakby jakiś kamień leżał, to sobie zabiorę. No a później do Fendta po sianiu i tak idzie agregat przedsiewny. Także ta łyżka i tak zostanie już tutaj. I przy uprawach przedsiewnych <clears throat> w przypadku jakiegoś kamienia sobie będziemy je zbierać bez trudu. Wstawiłem z powrotem, mam zasypanego. Trochę dzisiaj wieje, może będzie. No i odstawiłem go już teraz z powrotem. Na razie nie jadę w pole, ale chcę pokazać, jak wygląda próba kręcona, chociaż tak pokrótce. Nie chcę jej teraz robić, ale po prostu wchodzimy tutaj w komputerze. Wróćmy. Tu jest ogólnie główne menu jakby. Tutaj wchodzimy i tu mamy taki przycisk próby kręconej. Oczywiście wcześniej wpisujemy wartość, jaką chcemy mieć zasianą, ile kilogramów po prostu chcemy na hektar. No i tutaj po prostu uruchamiamy, potwierdzając tym przyciskiem, że chcemy przeprowadzić tą próbę kręconą. Wychodzimy. Wieje trochę dzisiaj. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać w nagraniu. Otwieramy sobie tutaj schowek. Mamy tutaj woreczek, który zapinamy sobie tutaj. Podnosimy tą klapkę, zakładamy woreczek.
W taki sposób naciskamy, przełączamy tutaj ten przełącznik, czekamy tak sobie 10-15 sekund, to już maks. Zatrzymujemy przełącznikiem, zabieramy woreczek. Oczywiście zamykamy klapkę, żeby nam się nie zapomniało. Tu mamy wagę w tym pudełeczku, którą czepiamy tutaj. No i później ten woreczek, oczywiście wcześniej starowany, czepiamy i wiemy, ile wysiewa siewnik. Później tą wartość wpisujemy w komputerze i wtedy mamy wszystko zrobione. Także próba kręcona bardzo prosta. O, przyjechał serwis do Gaspardo. Nie, nie, nic się jeszcze nie zepsuło, po prostu przyjechali na uruchomienie. Za 2 tygodnie pewnie gdzieś będziemy ruszać siewami. Także no, w końcu przyjechali. Możemy sobie to wyłączyć. No i tutaj calutka skrzynia zasypana jęczmieniem jarym, Meliusem. W zeszłym roku też u nas był Melius, fajnie, w miarę plonował. Dlatego i w tym roku będzie ta sama odmiana. Mieliśmy jechać wczoraj siać. Niestety trochę nam to uruchomienie zajęło. Także dopiero dzisiaj udało się wyjechać z tym sianiem. Do obsiania około 6 hektarów, 6 z kawałeczkiem. I później wracamy, lekko przepłuczemy siewnik z kurzu i czepiamy agregat przedsiewny. Będziemy pomału zaczynać z uprawkami pod kukurydzę i z nawozami, ale widzimy się już na polu. No i jesteśmy na polu. Siejemy już drugą ścieżkę. Wysiewamy jęczmień jary Melius, 165 kg na hektar. Jedziemy 15 na godzinę.
Cztery ścieżki tutaj chyba zrobię i powinno się zmieścić 6 hektarów, mniej więcej w tym, ale to zaraz się okaże. Ścieżki robimy na 27 metrów. I teraz w 22 powinienem wjechać. Na pewności jeszcze tutaj policzę. Dobrze jest. Ten piszczenie to po prostu sygnał, że od komputera, że siewnik jest podniesiony, że nie sieje. Tak się dzieje, gdy się po prostu nie wyłącza silnika elektrycznego, wałka elektrycznego. No, we wcześniejszym filmie przy siewie grochu wyłączałem, więc tego nie było słychać, ale postanowiłem, że tam spadnie kilka ziarenek dosłownie na tą glebę. To nie ma co wyłączać, się bawić przy każdym przyjeździe w to. Siejemy na polu, które było uprawiane bezorkowo. Później wszedł w to aplikator z gnojowicą, no i jak widać nic później nie było robione. A z tyłu bardzo to ładnie wygląda, czyli dalej jesteśmy zadowoleni. No już gorszych warunków nie da się wymyślić dla tej maszyny, a więc na razie swoje zadanie spełnia znakomicie, no bo u nas często pod zboża idzie gnojowica z aplikatorem. Wcześniej było trzeba to jeszcze dodatkowo uprawić, teraz nie ma takiej potrzeby. Mamy tutaj kamień do wyciągnięcia, wyjdźmy sobie. Warunki jakie są, to sami widzicie, jest strasznie nierówno. No bo to jest po aplikatorze, tak jak przed chwilą powiedziałem. A pole po tym wygląda bardzo fajnie. No musiałbym jeszcze te spulchniacze śladów ustawić, no ale nie wiem, czy chce mi się w to bawić, bo zostało tylko 5 hektarów do posiania, także już może troszkę głębiej dam talerzówkę i będzie ok.
Tutaj Fendt 800, większy ciągnik, więc jest możliwość tutaj pracy bez obciążnika. Mamy za to łyżkę do kamieni, no jak widzicie już 3 kamienie mamy, a nawet hektara nie zrobiliśmy. Nie są może jakieś to olbrzymie kamienie, ale taki kamień już potrafi coś uszkodzić w maszynie. Mamy posiane już hektar 70. Siejemy, tak jak mówiłem wcześniej, z prędkością 15 na godzinę kilometrów, ale zaraz spróbujemy podnieść tą wartość. Zobaczymy, czy sobie poradzi w szybszym siewie, jeszcze szybszym. Pewnie poradzi, ale zaraz zobaczymy do ilu. Więcej niż 20 nie będę próbował. Czy do 20 dobijemy? To się okaże. Przed chwilą włączyłem jeszcze pomiar spalania tutaj w komputerze Fendta. Także zobaczymy, ile on spali z tym siewnikiem. Obroty przy 15 na godzinę mamy 1300, 1400, także on tutaj się nie męczy. Tutaj mamy ogólnie kawałek w jednym miejscu 21 hektarów. O ile się nie mylę, jest to pole dzierżawione. Właśnie o tym dźwięku mówiłem. Jest trochę denerwujący, ale znośny. No. Jeszcze wiem, że można go tutaj wyciszyć trochę w ustawieniach, żeby był cichszy. No bo wiadomo, całkowicie wyciszać nie wolno, żeby się po prostu nie okazało, że nie siejemy na przykład, a o tym nie wiemy, tak? I jedziemy sobie dalej, a później wyjdą placki jakieś na polu. Tutaj, tak jak mówiłem, jest w jednym kawałku około 21 hektarów, ale jest to pole dzierżawione, więc część trzeba zasiać zbożem, a resztę kukurydzą. Ile mi po prostu wyjdzie tutaj, mam ponad tonę zasypaną, sypiemy 165 kg na hektar, także ile mi wyjdzie, tyle tego jęczmienia będzie, na pewno będzie powyżej 5-6 hektarów, tak mi się wydaje delikatnie. Na dalszej części pola pójdzie kukurydza w strip-tillu. Nie wiem jeszcze jaka odmiana, to tam bliżej siewów się zweryfikuje i ustali. Wiem, że 19 kwietnia ma przyjechać usługa z sianiem kukurydzy.
O ile dobrze pamiętam, ośmiorzędowym? Sześciorzędowym Czajkowskim. A więc około 15 hektarów gdzieś pójdzie właśnie w technologię strip-till. Zobaczymy i porównamy sobie, jak to wygląda. Jeżeli będzie widoczny efekt na plus, no to myślę, że w przyszłym roku wynajmiemy jakąś usługę, żeby porównać kolejny rok. A w przyszłości może, kto wie, jakiś siewnik strip-till. Mamy posiane już 4 hektary i 5 arów. 4 hektary. Dokładnie. Zaraz wyjdę sobie jeszcze zobaczyć, jak wygląda sytuacja w zbiorniku. Pyk, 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 pyk. Dobrze, to częściej jeszcze nie pyka, trochę denerwujące to jest. A to się da wyciszyć i będzie trzeba wyciszyć. A my teraz spróbujemy, zrobimy test prędkości. Jeździmy teraz do 15 na godzinę i podnosimy prędkość do 17. Obroty 1400. Wałek daje radę, stała jakby wartość wysiewu jest, nic tutaj nie odbiega od normy. Nawigacja wyrabia 1-2 cm od linii. No to zwiększamy. 18,5. Obroty prawie te same, nic tutaj za bardzo się nie zmieniło, 1450. Jedziemy pod górkę, więc jest nieźle. Dajemy 20 km na godzinę. Nie widzicie, ale możecie mi zaufać, że tak jest. Obroty 1500 pod górkę. Siewnik daje radę. Nawigacja daje radę, więc rzeczywiście ten wysiew z tą prędkością, tym siewnikiem, bo katalogowo jest wysiew do 20 km na godzinę nawet, więc myślę, że wysiew jest możliwy. Zobaczymy oczywiście, jak będą wyglądać schody na tym jednym. Jeszcze wcześniej robiłem taki podobny teścik na jednym i drugim przejeździe. Jeżeli będzie wszystko ok, no to będę pod naprawdę wielkim wrażeniem, że 20 na godzinę i wszystko tutaj ogarnia.
Tym bardziej, że pole, no nie było to idealne stanowisko do siewu. Ale ten siewnik też nie wymaga takiego idealnego stanowiska. Także jest naprawdę na razie super. Pyp, pyp, pyp. Mamy zasiane. Odpalamy sobie światła. I wracamy na gospodarstwo. Komputer możemy już wyłączyć. Powietrze w międzyczasie niech się nabija. A my wracamy na gospodarstwo, tak jak mówiłem. Myjemy siewnik. Tylko taką bez ciśnienia, po prostu opłukać trochę z kurzu. Odczepiamy i prawdopodobnie czepiamy agregat przedsiewny. Czy dzisiaj jeszcze gdzieś wyskoczymy z nawozami i z agregatem? Nie wiem. Myślę, że nie. Ale trzeba jeszcze go trochę przygotować. Mamy dwa łożyska do wymiany w wale. Więc dzisiaj pewnie już się nie wyrobimy z wyjechaniem. Dlatego na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym vlogu, jak zawsze. Do zobaczenia.